Mówię, że ta maszyna
zanosi się na wielki
wybuch!
O, bardzo niedobrze! Powtarzam, bardzo niedobrze! Śmieci zaraz wylądują w całej zatoce!
Uwaga! To deszcz śmieci! O nie!
Mój najgorszy koszmar się spełnił!
Spokojnie, posprzątamy to!
Nie jestem pewien, Mix. To naprawdę trudna sytuacja.
To dobrze, że mamy tu pieska czyściocha, który nam pomoże.
Masz rację, Rubble. Wiem, że dam radę. Dalej! Czystość i lśnienie to marzenie!
Trysnę wodą i brud to wspomnienie!
Pani burmistrz, ulice czyste!
Uuu, pięknie! Dziękuję!
Złap to, podnieś, przenieś! 2 punkty!
Charger szarżuje z oponowym wsadem!
Tak!
<laughs> Rubble, śpieszę na pomoc!
Czysta robota, pieski! Szybko zebraliście wszystkie śmieci. Plaża i miasto są czyste.
<laughs> Dzięki!
Ask your parents to subscribe to the Toymation YouTube channel.